Hejka, widzowie, z tej strony Tomek, a dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z Minecrafta. Wczoraj nie nagrałem, no ale z powodu takiego, że chciałem nagrać i nawet nagrywałem, no ale domek mi nie wyszedł i padło parę brzydkich słów, więc nie chciałem się dalej denerwować. Domek to był klocek i zobaczcie, co zrobiłem podczas waszej nieobecności. Bardzo długo mi to zajęło. Tak, no 3 godziny to robiłem, widzowie, 3 godziny. Czekajcie, chwila. O, dał. Chowamy i zobaczcie na to. Ile jestem na ich Pawełka wiosce. I w ogóle villagerów z ich Pawełkiem ogarnęliśmy. Byliśmy w wioskach i ogarnęliśmy właśnie villagerów, z czego jesteś też zadowolony bardzo. I Pawełek, idź spać, bo potrzebujemy snu. Snu, o, widzowie, piękny park. Nie patrzcie. Już tam można zauważyć, to będzie mój nowy domek. I Pawełek, idź spać. Dobra, my już, widzowie, śpimy, bo mamy villagerów. Ja mam dwóch czy trzech na wiosce. Dobra, i Pawełek, idziesz? Dobra, i Pawełek też ma, mamy czterech jakoś tak. My mamy kujona, materialistę i chyba bezrobotnego, ale to nie wiem. No i miałem najazd, a tak, mamy takich villagerów. No i spójrzcie, no mamy teraz trzech nawet, tak, stylista, jak go nazywałam, sprzedaje nam za skórę, to nam się przyda. Mamy też gościa z takimi rzeczami i tam gdzieś kujon uciekł. No i chodźcie, zobaczymy moją wielką willę. Tak właśnie mój domek wygląda, widzowie. Tak nad nim się starałem, spójrzcie na to. Tak, tu taki sobie kobel zrobiłem, tu zobacz, tu nawet schodków nie stawiałem. Tu dalej mamy takie rzeczy fajne, no nawet spoko, myślę. Tu sobie pomyślałem, że takie okno zbuduję. Tu mamy samo wejście, co mi tu nie pasuje, to wystające drewno. Tu jeszcze nie wiem, co zrobimy, ale będziemy mieli na pewno magazyn. Bo ja jeszcze nie mam wykończonego tego domu i tu mamy coś takiego, a dzisiaj będziemy zajmować się villagerami i upiększaniem tego domku. Na przykład takie będziemy mini materiały dawać, ale najpierw musimy... Ej, Paweł, co ty robisz w naszej wiosce? Masz trochę jedzonka? Ła. Boli, Paweł, boli, boli, dobra, nie no, zostaw mnie, bo mam zero HP. Nie mam HP, zostaw mnie. Coś na czacie pisz, nie. No nie wybuchaj mi domku, co ty robisz? I Pawełek, nie dostaw to ty. I Pawełek. Nie. No co jest? No nie, no tak nie można. <laughs> Dobra, teraz widzowie, my musimy zrobić rzecz jasną, czyli ominąć wszystkie jego itemy.
Już ci, Paweł, wyrzucam te rzeczy. Proszę, proszę, poczekaj. No już ci wyrzucam, nie dotykaj mnie. No ja <laughs> pierdzielę. No nie mogę iść, Pawełek, no nie psuj. Nam odcinka, dostaw to TNT, proszę cię, i Pawełek. Bo ci dobra, widzowie, damy mu na chwilę bana, bo nam przeszkadza. Bo to nie ma sensu w ogóle tak grać, jak on ma nam wszystko niszczyć, co nie? My chcemy sobie nagrać odcinek, a on nam tu przeszkadza. W ogóle najlepiej, gdyby w ogóle nie wchodził na tą wioskę. Masz ten śmierdzący ten. Pyk. Kilof jeszcze. Masz tą siekierę. Łuk mój. Oj, dzięki. Nara. Dobra. No, aj, dobra, pomyliłem się siekierami. Masz tą? A ty mi oddaj moją. No oddaj! O, dobra. Mhm, dobra, okej, idź stąd. A jeszcze, widzowie, zapomniałem. No w ogóle teraz zobaczcie, koty się nawet pojawiły. To jest największe, bo teraz już to nasza wioska tętni życiem. Tu mamy owieczki. Tu chcemy, musimy farmę. Kilof, no co kilof? Kilof jest mój. I o co chodzi z kilofem? Bo ja przecież... To jest mój kilof. O co mu, widzowie, chodzi? Tego nie wiem. A nie, tu masz kilof, zobacz, przy moim domku, nie zabrałeś go. Zobacz, Paweł. Paweł, tu masz kilof. Chodźcie, widzowie, naprawimy trochę. Będziemy dzisiaj naprawiać wioskę i udoskonalać nasz domek i będziemy się też handlować z villagerami, bo musimy ich ulepszyć. I Paweł, idź z naszej wioski, bo masz zakaz, nie pamiętasz? Dobra, najpierw co zrobimy, to to weźmiemy. Musimy tu wejść. Przyda nam się tak, na pewno craftingi 3. Skrzynie nie. Drzwi nie. Przydadzą nam się może schodki tego koloru. Może, ale nie wiem. Co jeszcze nam się tam może przydać? Mam taki pomysł jeden, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Dobra. Ryzyk, widzowie, fizyk. Nie wiem, czy już się tego nauczyłem, ale spróbujmy sobie zrobić coś takiego. Patrzcie na to. Nie! Poczekajcie, czy to jest... A, jeszcze musimy jeden. Ted, oddaj. Co oddaj? A, TNT. No nie wiem, czy ci mogę oddać. Dopiero, a jak przyrzekniesz, że nic nie wybuchniesz, to ci oddamy z widzami. Musisz przyrzec. Ten... Ty, e, ty.
Co tu jest napisane? Przepraszam? Kiwnij jak tak. A co? Dobra, zekam, okej. Ale dostaw to, proszę, nie strasz nas, bo my chcemy sobie chillowy odcinek nagrać. Dobra, widzowie, teraz lecimy do naszego domku i spójrzcie na pierwszą rzecz. Jak widzicie, mój domek to jeszcze nie wiem, czy mi wyszedł dobrze. Nie napiszcie w komentarzach. No ale mi się wydaje, że nawet nie jest niezły jak na domek. Dobra, widzowie, tak. Ja bym radził. Tu właśnie na górze zrobimy coś takiego. Pyk. Pyk. Czekajcie, a czy da się coś takiego zrobić? O. Ale co my tak za bardzo miejsca nie mamy. Może tu. Spróbuję. Pyk, pyk, pyk. Nie. No jest coś takiego po prostu, że tu będzie, a może na dole? O, tu na dole. Taki będzie idealnie, no. Dokładnie, widzowie. Nie. Nie, kanapy nie chcę, ja chcę krzesło. Jak to zrobić to krzesło? Nie wiem, widzowie. Tak. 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 Nie, jeszcze źle zrobiłem. Musimy... No nie. Bo to jest, widzowie, jakby dół tego domku, bo ja tego nie wykończyłem do końca dobrze. Dobrze go nie wykończyłem, ale go zrobiłem tak naprawdę. Dobra. Ja nie mogę, widzowie. Trochę się boję. Nie. Nie tak. O, pyk. Czyli jakoś tak wyjdzie. Jakby to zrobić, widzowie? Chwilka. O! Tak byśmy <laughs> mogli niby siedzieć, ale jakby to wyglądało, nie wiem. No nie wiem, widzowie, jak to zrobić. Nie wiem. A może jeszcze jedna chwilka. Taka sobie byśmy zrobili tak. Zabierzemy to... Nie, ja nie wiem, jak to zrobić. Jakby tu krzesło dopiero później, tak? Że... Chodźcie, jeszcze zrobimy jedną rzecz, ważną taką dosyć. A, i jeszcze naprawimy drzwi, bo źle je postawiłem. Tak, dokładnie. Nie wiem, widzowie, jak wam się podoba ten domek. Mi się podoba. Tak szczerze, nie chcę się przechwalać, ale mi się ten domek, no, podoba, mogę powiedzieć nawet. A, i Paweł, co ty... Ej!
Widzowie, już skończone. No i Pawełek opuścił grę, widzowie, zobaczcie, co się stało. Dziwne. Co nie, widzowie? Co się...
Widzowie, powiedzcie mu, żeby mi oddał tego.
Nie, już jesteś, nie macie widzowie, nie na wiosce.
Nie odbudował mi sklepu.
No, ty mi nie odbudowałeś dobrze domku i musiałem samemu.
Odbudowałem dobrze, a ty mi odbudowałeś sklepu.
Dobra, i Pawełek, nie. Już. Bo ty mi zniszczyłeś, ja po prostu nie chcę się z tobą wykłócać.
Odbudowałeś mi sklep.
Ostrzeżenie było, przyrzekałeś, twoja obietnica się nie powiodła.
Ale ty też przyrzekałeś i tego nie zrobiłeś.
Ja ci już więcej nic nie wysadzałem, a ty mi zniszczyłeś cały domek.
Ale mi nie naprawili sklepu, a ja ci naprawiłem dom.
No i co? A teraz będziesz mi musiał drewno jeszcze dodatkowo rąbać. A nie, zapomniałem, bo cię już nie będzie na tym serwie. Odejdź, Pawełek. Nie przeszkadzaj no nam i Pawełek, no. Idź stąd. Widzowie, no przepraszam za niego, ale musi już nam przestać przeszkadzać. Dobra, widzę, teraz park rośnie. Tak, nie zrobimy. Dobra, lecimy dalej.
Mama,
Dobra, widzowie.
banan. To był banan.
Dobra, widzowie, lecimy. Dobra, lecimy, bierzemy te drewno. Okej. Okej. Czekajcie, co wybrać? Jak to się robiło ten dropper? No zapomniałam. Nie, widzowie, <laughs> najgorzej. O! No, jeszcze redstone'a potrzebujemy. To ideał, bo akurat mam go obok tu. Tak. To od cholery mam tego redstone'a. Gdzie tu wybrać? O tak, to jest tu. Dobra, widzowie, później się zajmę naprawą. No, mogę wam tyle obiecać, że już ich Pawełka... Nie do końca mogę wam obiecać, ale że już ich Pawełka nie zobaczymy raczej. Bo to jest po prostu przesada, że on mi wysadza dwa razy pod rząd domek, bo poza odcinkiem też grałem trochę i też mi wysadził domek. My już go tu nie zobaczymy na tej wiosce. Przepraszam was, widzowie, za to, ale no po prostu... No ja mu wysadziłem sklepik za zemstę.
Bo po prostu przyszedł i wysadził mi domek, więc ja mu wysadziłem domek i nie odbudowywałem, bo on mi źle to odbudował. A później teraz przychodzi mi po prostu, chociaż obiecał, że nic mi nie zniszczy, i niszczy mi całą chatę. Ja po prostu tego, widzowie, trochę nie rozumiem. To jest dla mnie już przesada i to taka szczera przesada, bardzo, bardzo to źle zrobił. No i już teraz nie wróci na wioskę. Więc widzowie, no, kto go lubił, no to może, jak to ktoś z was lubił, to może wróci, ale to dopiero za tydzień, widzowie, najszybciej za tydzień by wrócił. To jest bardzo mało możliwe. No więc widzicie, widzowie. Przepraszam was za to, co się tu stało. Bardzo, naprawdę was przepraszam. No ale no już nic nie poradzę. Dobra, teraz tak, jakby to zrobić? Wsadzamy sobie najpierw to. Bierzemy to. Nie, przez. Tak, o. Czy...
Sobie wrócę.
Nie wróci, widzowie. Tak, robimy. Chyba jakoś tak i tak. O, musimy brzydki kolor, brzydki kolor. Jeszcze raz musimy to zrobić, zły kolor wybrałem. Dobra, później to <laughs> zabuduję. O, ten kolor, no. Tak robimy chyba. Stawiamy to tak, to tak. Bierzemy sobie teraz schodek. Musimy to... No nie! Bo nam nie będzie to wychodziło, widzę, chwilka. Stawiamy sobie tu schodek, o. Musimy tak to postawić, o, pyk. A, tak, to musimy idealnie. Musi być to na tym. O, tak, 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 tak. Teraz bierzemy guzik i czy to się uda? No, fajnie. Okej, rozumiem. A czy da się wjechać w to krzesło, to nie wiem. No nie wiem, widzowie, jeszcze poczekajcie, spróbuję jeszcze tak. Chwilkę. Tak, tak. No nie, to się, no i jeszcze bym przybliżył trochę. Nie wiem, czy się to tak szczerze nie wiem, widzowie. Ale spróbujemy coś takiego zrobić. Po prostu. No co jest, bo to się przesuwa, widzowie. Jakby to zrobić? Albo trzeba zrobić coś takiego, żeby po prostu postawić schodek. Dobra, i teraz tak. Wilkołek, cicho bądź. Dobra, lecimy.
Wrócę.
Dobra, widzowie, lecimy.
Dobra. O. No nie, no nie udało się znów. No nie da się, widzowie, nie da się. Nie wiem, jak to zrobić. A może po prostu wystarczy tak. No. Jak to zrobić? Albo... <gasps> Mam pomysł, widzowie. Czy to wystarczyło tylko tak zrobić? O, pyk, pyk. Teraz tu musi być idealnie tak. O. Teraz no, tak. Nie, tak nie może być. Ja muszę to postawić, o. Tak, dokładnie. Teraz tu muszę zrobić o tak. O. Tu muszę postawić tak to. Tak, no. Dokładnie. Teraz. Nie, zostawiłem to. No, da się jakoś stąd wyjść? A nie, nie da się. Dobra, musimy tędy wyjść. Okej. Szkoda. My to naprawimy to willę, widzowie, coś to jest tylko 5 godzin roboty. Co to tam z tego? Widzicie, widzowie, to nie ma, to nie, nic takiego się nie stało, że nas creeper goni. A nie? No i zobaczcie. Chill, uciekłem mu. Teraz najgorsze. Postawić ten rower, ale ja myślę, że to może być tak, że... Nie. Nie, jak to zrobić? No jak to postawić do góry, widzowie? Tu jest ten rower. O! Jest. Teraz guzik. A nie. Zapomniałem, że to trzeba. No widzowie, nie da się tak chyba. Ja spróbuję. Źle. Nie. Ja pierdzielę, widzowie, nie da się. Dobra, nie kombinujemy. A po prostu straciłem tylko na tym żelazo. Przez to kombinowanie i udawanie, że coś takiego umiem. A to ja po prostu to tak zostawię, pyk, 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 pyk. Jeszcze zyskaliśmy na tym drewno. Bierzemy coś takiego. Za dużo czasu na widzowie poleciało, po prostu sądzę i tyle. Pyk. Żeby to...
Bierzemy też to. Pyk. Stawiamy to tu. Stawiamy na tym. <laughs> Mamy pierwsze udoskonalenie naszego budynku. Więc teraz robimy coś takiego. Bierzemy tą skrzynkę. O, już jest ładnie. Czekajcie, a to czy to się da jakoś naprawić? Zapomniałem, że to jest od cholery potworów. Dobra. A coś takiego. Czymś innym to zrobimy, widzowie. Mam taki pomysł na te półpłytki. Tak, chyba tymi budowałem. Nie wiem, czy to to. Mam taki... O, pyk, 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 pyk. To teraz nie powinno wystawać chyba. Jakoś tak. Nie wiem, jak to działa. Teraz moglibyśmy sobie również też zrobić... Ej, co? Czy serio? Wszystkie moby sobie tak po prostu chodzą po moim domu, jakby to był normalny dom. Fajnie, cieszę się z tego. Cieszę się, widzowie, z tego powodu bardzo. Tu zrobimy taką kanapę mini. Tu nie zrobimy kanapy mini. Na dole musimy to zrobić. Na dole zrobimy to tu. Pyk, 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 pyk. To tak nie może być. To musi być pyk. O, pięknie. I jeszcze gdyby było tego mało, to sobie niedługo to sztandary zrobimy. Już to jakoś, widzowie, zaczyna wyglądać. No już taka, nie jest takie puste, już taka, no już można to nazwać czymś. Coś to już, widzowie, jest. Teraz kolejna skrzynka. Pyk. Obok craftingu. To sobie zrobimy taki sam stołek. O, tu. Pyk. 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 O, ideał. Musimy jakoś załatwić sobie spanie, bo tu nie mamy łóżka. Na razie schowam tutaj itemy, które mi nie są teraz potrzebne. Dobra. To zaraz będziemy z villagerami się bawić. To dopiero będzie, widzowie, zabawa. Tory nam są niepotrzebne, ale niedługo zrobimy nawet może sobie taką przejażdżkę, bo to już zaczyna wyglądać jak wioska i niedługo będziemy też robić specjal może, jak dacie chociaż parę subskrypcji, bo to naprawdę nie jest dużo.
Wierzę w to, że wam się, widzowie, uda. Ale to tak nie może być. O. Jednak tu tak w środku tego nie widać. Bardzo. Źle to trochę, widzowie, zrobiłem, ale ocencie w komentarzach od 1 do 10, jak wam się podoba ten domek. No, ja myślę, że jest spoko, ale to wasza decyzja się liczy, nie moja. Więc wpadajcie też na kanał Paweł Iwanowski, chociaż nie musicie po tym, co nam zrobił. Zrobił naprawdę źle. Okej, teraz sobie przypalimy ziemniaki. No więc widzowie, wiecie, no widzicie, jak to jest. Jakbym się samemu rozwijał, to możliwe, że nasza wioska by była 2 razy większa. Ale kiedy jest z nami Pawełek, to dzieją się naprawdę straszne rzeczy, o których wolałbym nawet zapomnieć. No więc to tak o to chodzi, a teraz spróbuję sobie szybko zbudować te drzwi. Już więcej tu nic nie wybuchło, bo to naprawdę mamy słabą sytuację. O, pyk, pyk. Raz, dwa, trzy. Jest. Dał. Nie mamy teraz dirta, więc tego nie naprawimy. Raz, dwa. Tak leży. Teraz idziemy chyba właśnie do tego villagera, ja nie wiem do końca. Który to sprzedawał? Chyba ten. Nie wiem. Sprawdźmy. Mamy czas. Oni tego kota zaraz sobie złapiemy, żebyśmy mieli kota. Please powiedz, dobra, Zdzichu. Ile możemy tego wziąć? 2. Okej. Dzięki, dobrze, że z tobą robię interesy. Oni mają tu wszyscy łóżka, bo w końcu tam sobie postawiłem trochę domków. Może i zrobimy chiński mur, wiecie jaki to jakby to takie podobne bardzo jest do czegoś, ale już nie wiem do czego. Już mamy tyle szmaragdów, widzowie, a jeszcze niedawno w ogóle nie mieliśmy. To jest fascynujące. Dobra, jeszcze co ja mam zrobić? A, ryby jeszcze wziąć. Wiecie, po co nam są ryby do końca. Mniej więcej wiecie, o co chodzi. Ale ja wiem niestety co najlepiej. Ryby są po to, żeby kota złapać, ale nie wiecie w jakim przypadku. To jest bardzo szybki kot. O, jest! Mamy kota! Widzowie, chodź kot. Kot, chodź tu. Chodź, kot. Kotek, chodź tu. Kot to tak chyba sam jak pies. Kot, chodź tu. O, jesteś. Jesteś, idź. Dobry kotek, dobry kotek. Już mamy, widzowie, nawet kotka. Jak fajnie. Nakarmimy go? O, i znowu to trochę mu tam damy. O, pyk. Niech ma. My jesteśmy, widzowie, bogaci, jeżeli o to chodzi. Ja już będę pomału się z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał.
Były smutne sytuacje i fajne sytuacje, więc no tu jest porówno. Ja sam z siebie jestem zadowolony, bo trochę moja willa zaczęła wyglądać. Czekaj, się świętuję księżyc, o no, więc no widzowie. Pa, pa.